Materiał powstał dzięki wsparciu patronów. Dziękujemy wam i niechaj openingi dają wam wieczne szczęście.
Elo, elo widzowie, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj z nami Mariusz, Martawiusz senior.
To ja tutaj jestem, ja Martawiusz, Mariusz, Tawariusz.
A ja to ten młodszy i głupszy Tawariusz junior. Dzisiaj widzowie, dzisiaj bez darcia japy, bo nas boli głowa obydwóch, mamy dzisiaj boksa. Albo mamy dzisiaj dwa boksy, ale żartuję, to po prostu taki clickbait, wiecie, żeby was tak strollować, bo jesteśmy takie wredne...
Że niby na miniaturkę, tak.
Tak, takie wredne małpy jesteśmy i dzisiaj otwieramy sobie tego boksa.
Aha. Zapytacie, dlaczego go otwieramy?
Tak, Mariuszu, opowiadaj, a ja go w międzyczasie już rozparceluję.
Otóż będzie może o tym niebawem odcinek Mariuszy Biznesu, bo nadal uważam, że Scarlet przy aktualnej cenie jest mega opłacalny do otwierania.
Mhm.
Po prostu. Ale o tym będzie jakiś odcineczek może niedługo, także będą wyjaśnienia.
Myślałem, że mi się blokada zaczęła. Tak, dokładnie. Widzowie, w dużym skrócie ogarnęliśmy te boksy całkiem w przyzwoitej cenie, jak na dzisiejsze czasy.
Tak, jakby ktoś miał chęć, to zapraszamy.
Aha, więc stwierdziliśmy, że sobie otworzymy. I uwaga, czy to jest scam, bo to było aż za tanio.
<laughs> Yeah, boy.
Jak to jest scam, to przynajmniej będzie zabawny odcinek.
Nie, myślę, że nie.
O proszę, są boosterki. Tego się nie spodziewałem.
Szkoda, że nie soczek, bo bym sobie wypił.
Te dwa się uśmiechają i te dwa otworzę na przykład ja.
Proszę cię bardzo, co to takie pomiętolone?
Dobrze. Dzisiaj Mariusz otwiera, o w sensie ogólnie Mariusz otwiera. Ale może zaczniemy od tych dwóch. To już nie będę dzisiaj narzucał.
Nie przedłużamy i otwieramy.
Tak. Patrz to, za pierwszym.
No kurde!
Siła wróciła!
Siła, masa, moc, kiełbasa.
Nie żeby co. Uścisk dłoni prezesa się należy, dziękuję. To będzie 50 zł. Dobrze.
Przekładka.
Zakładka, przekładka do książki.
I SR od razu na dzień dobry.
Myślę, że jak SR, to zostawiacie subika na tym kanale.
Pato. Muka. Muka, groszek, oliwka, pieseł.
Grochu i...
Ojer, o krabik.
Ale ta... Ej, fajny.
Krabik ładny.
Koszuleczki mamy. A to zaraz go schowam, ale podoba mi się.
Bardzo ładny krabik.
Taki ciekawy jest. No nie jest piękny, ale jest fajny.
Czemu? Fajny, mi się ten krabik podoba.
No mówię, że nie jest piękny, że nie jest wybitny, nie?
Tutaj w ogóle są ciekawe AR-y, dlatego że tutaj taką chase kartą bym powiedział jest Gardevoir.
Mhm. Tak. Ta wiecie, która...
W takim sarze i tutaj w komplecie znowu krabik.
Może Mariusz wklei, może nie. O, i też krabik.
I tutaj w komplecie w AR-ach są dwie ewolucje mniejsze.
To ja chowam. Mhm.
Gardevoir.
Gardevoir.
Więc no bardzo ciekawa już jest koncepcja na dzień dobry, powiemy wam.
Mariuszu, my nie mamy troszeczkę za mało koszulek?
Nie, dlaczego?
Tak mi się wydaje, że nie mamy nawet 50 sztuk.
Pan pływak, no ale nam nie potrzeba tyle.
A w sumie nie... Dobra, zapomniałem, że to jest ten.
Nam tylko tam 3 na krzyż potrzebne są.
Zapomniałem, że to nie są nasze cudowne paczki niesamowite, które spowodowały bankructwo i upadek Imperium Pokemonowego w ciągu, tak, w przeciągu, kurczę, jednego dnia.
Żółwik. Pokemonowego? A propos, widzimy się w niedzielę, najprawdopodobniej na zabawie wersja trzecia.
Zabawa wersja trzecia, czytajcie.
Albo na boksach, ale to myślę, że
Czytajcie, wzięliśmy pożyczkę od Bociana i
z banku. Ta rybka mi się podoba, powiem ci, ta.
Fibas? Czy jak on tam? Nie, to nie Fibas.
Ładna, taka kolorowa.
Mi się na przykład źle kojarzą te kolory. A, przypomniałem sobie o czymś, ale a to ja go lubię, tego napierniczacza.
O, napierniczacz ten gościu. Ja też go lubię.
Ale ci pokażę po tym.
Fighter.
No, pokażę ci po odcinku, bo sobie przypomniałem, że mam pokazać.
Pieseł?
Dobrze.
Ten pieseł mi się z jakimś takim jedzeniem kojarzy, nie wiem czemu.
Piesio. Piesio!
Mógł czy to?
Ja na przykład myślę, że z pączkiem ci się kojarzy.
Z pączkiem?
Patrz to.
Właśnie, może bym pączka jakiegoś zjadł?
Kurczę.
Kurde, zeszycik.
Ja na przykład ci nie pójdę, bo już za późno jest i...
Notesik.
Widzowie, jak u was pogoda? Bo u nas pada cały dzień. Wiem, że to widzicie dzień później, więc wiecie. Po prostu partycypuję.
Nie, dzień później. Dzisiaj widzą.
A, bo przecież 16, dobra, damy radę.
Która jest godzina? 16, to dzisiaj widzą.
No. W sensie ty dasz radę.
No, o, ten arcik, powiem ci. Ten arcik sztosem jest.
Medź. Jakby to był altar, to by było 12 dolców na razie minimum.
To jest sztos. Kurde, żeby to chociaż holo było, nie?
No.
No, ten arcik jest cudowny jest. Naprawdę.
Medź.
Mega piękny arcik, nie?
Tutaj. O, ale wykrakałem!
O! O! O!
Czyżby trenero?
Bum, szakalaka. 3, 2, 1.
Trenero. Patrz to. Patrz.
Jo!
O!
Great Tusk! Jest! <laughs> Dziękuję, wygrałem talon na balon.
Gratuluję, Mariuszu, wygrałeś.
Ależ kurde, powiem wam, liczyłem na to, że nam coś z tych boksów poleci, bo tajemnicę zdradzę wam, że my je kupujemy teraz mega tanio te boksy i powiem wam, że
Powiem wam tak, chyba on zwrócił nam tego, bo...
nie chcę zdradzać, no 6 dyszek na luzie ta karta kosztuje, no ale plus AR-y to jest stówka, nie?
To jednak nie, ale on ma tu, widzicie widzowie, on ma takiego o, teraz widać, tą całą, no, ale on jest ładny, mamy go tak o, czy nie?
No bo to jest trąba powietrzna. No i ma, no teraz nie, także będziemy mieli go w kolekcji.
Kurde. Super. Podoba mi się on, ale on jest taki ale on jest, o.
On jest mega sztosem, kurde, nie?
Ten set jest niedoceniany, widzowie. Ten set jest zbyt niedoceniany.
I to jest to, co ja mówiłem, że te bazówki, akurat te, w tej drugiej bazówce jest Miriam, nie?
Mhm. Ta, wiecie, trenerka, ta taka z tymi tymi.
Z tego co pamiętam. Przekładałem? Nie pamiętam.
Nie, nie przekładałem.
Sandu Ciorba. W tamtej jest droga Miriam, ta alternatywna.
Sanduciorba. Mhm.
Tak? Dobrze mówię? Dobrze mówię.
Tak.
I ona mega dużo kosztuje. O, ej, świnka Pepa.
S. Świnka. Świnka Pepa.
Powiem wam, tamten jest taki trochę droższy ogólnie w zakupie, ale ogólnie
Są porównywalne moim zdaniem.
Karty ogólnie, do czego zmierzam, Dawid, powiem ci tak. Trochę zdradzę odcinek już ten Mariuszy Biznesu.
Mhm.
Chodzi o to, że tutaj SR-y słabe, aktualnie słabe, ty, fajny art.
Spoilery, widzowie, tylko u nas. Są może 4.
Jest może 4 albo 5 słabych SR-ów.
O, Toxic Rock, fajnie.
Toxic. Są słabe w postaci takiej, że one powiedzmy tam 5, 7 dolarów mniej więcej stoją, nie?
Mhm.
Natomiast większość kart zaczyna się od 15 dolarów, czyli 6 dyszek.
Tak. I takich kart jest w tym secie bardzo dużo.
O, i tutaj jest Penny też z chowającym się Pikaczem.
Aha.
Nie Pikaczem, tylko tą Eevee.
Takich kart, widzowie, po powiedzmy 50-60 zł, tutaj jest cała masa.
I są właśnie takie jak Penny, nie?
Tak.
Że one są po stówkę na przykład, nie?
Macie nie tylko tanie.
Na dzień dobry.
To jakby jest taki set bardzo dużo fajnie opłacalnych kart. O kurde, chciałem wrzucić to do śmietnika.
W skrócie można go kupić, nawet i u nas, można go kupić tanio, aktualnie ten secik.
Mhm.
Bardzo tanio, nie będziemy na razie zdradzać za ile, ale to jest taka cena, że praktycznie jak traficie coś fajnego, tak jak my dzisiaj.
O!
Co?
A pytałeś, czy te boksy nie są przypadkiem pozbawione SR-ów.
Co? Co?
Strzelamy, czy to będzie nasza cudowna Pennywise, Pennywise.
Co?
A ja.
Ja, <laughs> ale bait, znowu to samo. <laughs>
Pokémon TCG, you are such a liar. Nie wiem, nie chcę się pogrążać po English, ale tego się nie da rozróżnić.
One są tak, ta góra jest taka sama, nie?
Nie da.
Praktycznie. Znaczy my, to tak, my praktycznie patrzymy w monitor na OBS-a, więc nie widzimy na żywo odcienia tej rameczki i zaraz nam się wydaje, że to SR, nie?
Będzie na clickbait. Tak. Karty. Ja akurat spojrzałem na odcień i tak nie wiedziałem.
Ale powiem ci, dawno już nie mieliśmy tego Godboxa, nie? Że jakieś dwa dropy, żeby tam pyknęły, nie?
Ha, nigdy nie chwal dnia przed zachodem słońca.
Powiem ci, już jestem zadowolony, bo ten Great Tusk na dzień dobry jest 6 dyszek warty.
No.
Na dzień dobry.
On jest sleeperem jeszcze, no.
Jest sliperem.
To jest taki Groudon edycja słoń.
Turbo.
Ten Magic jest tak zajefajny.
Magic jest bardzo ładny, nie? O, mamy R. O, proszę, ten, tamten.
O, co to jest?
Nie ten Infernape, tylko jak on się nazywa?
Ten 10 tam wejść. Ale fajny art, bo on jest tutaj jakby był jakimś asasynem czy innym czymś.
Ładny ten. Czai się, tak.
Fajne.
Czajnik.
Czajnik. Tak, podoba mi się. Dobrze, odłożymy go tu.
A nawet daje fajnie. Do czego zmierzam, bo już nie dokończyłem chyba, albo może dokończyłem tą myśl, że taki dropik, czyli tutaj ten plus 3T, to jest powiedzmy stówka, nie?
Nie dokończyłeś. Mhm.
A ten box jest niewiele droższy, powiem wam.
No.
Także, to znaczy my go mamy niewiele drożej, więc
<laughs> Bo to nasze boksy sponsorowane przez nas.
tak, także powiem wam, że opłaca się to po prostu otwierać w tej chwili, nie?
Tu nawet nie chodzi o sprzedawanie ich drożej czy coś, tu chodzi o otwieranie ich.
Tak.
Po pierwsze macie dobrą zabawę, po drugie możecie być tak szczerze, po naszych cenach, nie?
O, Magic znowu.
Możecie być prawie pewni, że on się zwróci, a przy okazji to jest dobra zabawa, no.
No wiecie, uzależnienie trzeba karmić, nie? Jak ktoś jest uzależniony, no to trzeba
Tak samo jak Mariusza uzależnienie od na przykład piwa i wódki, no niestety trzeba karmić.
otwierać, no co tu dużo gadać.
Oczywiście YouTube nie...
O, tutaj akurat jednym ze słabszych eserów cenowo jest ta parka, nie?
Mhm. A to nie jest rodzeństwo?
No nie wiem, co to jest, mówię parka trenerów, no czy oni tam nie są, wiesz, o co chodzi, no.
A, że dwa, a że, okej, dwa sztuka, czaję. Kurczę, ale Lucario spoko.
Lukariański.
Nie wiem, ja...
No kurde, Great Tuska żeśmy wywalili.
Daj.
Jestem tak zadowolony, już ci powiem, że masakra, nie?
Mhm. W drugim boksie będzie drugi Great Tusk.
Ale drugi box co? Jutro, nie?
Albo drugiego boksa wygracie wy poprzez wysyłanie nam 400 zł blikiem.
SMS-em.
Tak.
Tak, tak. W treści pomagam.
Wyślijcie SMS-a o treści pomagam. Kto najwięcej kasy wyśle, wygrywa boksa.
Pomagam, bo już taka bieda, kurczę, jest teraz, że musimy takie badziewiackie boksy kupować, nie?
Mhm. No, <laughs> musimy od bociana brać pożyczki.
<laughs> Najgorsze boksy. Ale powiem ci, o ten arcik też jest sztos.
Ciesz się, że nie A, no spoko.
Sztos. Kroczek.
Ciesz się, że nie musimy otwierać angielskich.
No tak, no nie, do angielskich to już chyba nigdy nie wrócimy nigdy, nie?
Oj. Nie, nie, nie.
Nie, to jest...
151 to był taki ostatni znośny set angielski. Mówię znośny. Nie dobry, znośny. Reszta to żenada.
No wolałbym japoński otwierać, tylko że...
Ale tak będę szczery, Hidden Fates angielskie bym otworzył. Otworzyłbym.
No Hidden to... Jezu, już się przestraszyłem. A to Gyarados, właśnie o tym mówiłem.
Ale nie rado.
To jest jeszcze fajne, dwa fajne EX-y, tu jest Gardevoir chyba i Gyarados.
Oj, na pewno nam nie starczy koszulek.
No trzymaj, starczy nam na te rozdanie, nam starczy.
A, no przecież.
A jutro będzie drugi odcinek, bo jesteśmy bardzo zadowoleni z tego Great Tuska.
Tak, bo jesteśmy bardzo bogaci, wiecie jak jest, widzowie.
Tak, tak.
Pożyczki, długi i tak dalej.
I powiem wam, że będziemy otwierać ten set na pewno jeszcze będziemy otwierali.
Tu coś będzie. Czekaj. Aha, jeszcze jedna karta, przesuń. Dobra, widzowie, jak tu coś będzie, zostawiacie łapkę w górę i suba. Patrz to.
No jest coś!
S! S!
Koraidoniusz.
Da się, da się.
No, jeszcze Koraidoniusz jest.
Czytaj dzieci na motorku.
Fajnie, fajnie, fajnie.
Ej, 4 EX, 4 holo. Brakuje nam 2 holo i jeszcze jednego altarta minimum. Ale powiem ci szczerze, tato, nie?
No, ery też spoko tu są, no.
Mariusz, powiem ci szczerze, zdziwiłem się, że te boksy nie są oszukane.
No.
Jak na to i...
Czemu?
No one strasznie były tanie.
Patrz! No teraz to już musi być to!
Nie. To jest to, dobra, widzę.
Co jest? Nie, to jest na pewno, zobacz!
Pennywise.
Penny to jesteśmy tak ugrani, że...
Cassiopeia. Jak to Cassiopeia, widzowie?
Cassiopeia?
Jak Cassiopeia, to ją dostaję. S? Dawaj. Cassiopeia. Ja.
A, ale Żak, jest Żak!
Nie lubię tego trenera.
Ale zobacz, co ja dzisiaj mówiłem, że dawno Godboxa nie było, nie?
A wy co ja powiedziałem? Nie chwal dnia przed zachodem.
Kurde, balans.
Kurde, prawie go porwałem.
No mam, no teraz to już jesteśmy do przodu na tym boksie.
I nagle triple box, ale...
No Żak, kurde, jest 5-6 dyszek też, nie?
Takie coś?
No, on jest zajebisty ten art.
To wygląda jak z jakiejś lorkany czy innego.
Co ty gadasz? Ten art jest zajebisty, Żaka, nie?
Chcesz, a nie wiem, chcesz się go może pozbyć?
No ja już takiego mam, możemy handlować, no.
Ha! No.
O, i tapeny jeszcze z tym.
A właśnie widzowie, ja się wam pochwalę, co ostatnio kupiłem od Mariusza, tylko skończ tego.
Wycyganił jak zwykle, nie?
Ta.
O, patrz. O, Dondozo!
O! <coughs>
Rybka, ale powiem ci, ta rybka mi się podoba. Bardzo fajna jest.
Sorry widzowie, nie mogę drzeć japy.
Mamy już parę sztuków takiej rybki.
A? Widzowie, zgarnąłem wczoraj od taty kartę, oczywiście cenowo, ale no wiadomo, trochę wycyganiłem, jak to ja, cygan. Kartę, która jest ze mną bardzo związana, bo to był pierwszy box japoński, który otwieraliśmy, pierwsze S8B.
Kurde, no ta karta to jest sztos. Tak, pierwszy. Tak jest.
No, wypadnie nam jeszcze 10 takich, nigdy żaden nie wypadł.
No, nie wypadł, ale powiem wam na żywo.
Kocham tą kartę, kocham!
Na żywo, nie będzie tak może dobrze widać, ale ta karta jest piękna, nie?
A może wyjmę z topladera, wiesz? Trochę lepiej będzie.
Naprawdę jest piękna.
Cudo, to...
Kiedyś odda. Ona w ogóle chyba gdzieś była? Ty.
Widzowie, patrz to.
No.
To jest najładniejsza karta z S8B moim zdaniem.
Jest moc. Jest moc.
Najładniej. Eternatus z trenerem może jeszcze dorównuje.
Nie, mi się ta najbardziej podoba. I teraz Junior, takie pytanie techniczne.
Ja.
Czy ta karta gdzieś była w jakimś innym secie? Mi się wydaje, że chyba nie.
Nigdy.
Ona tylko w S8B.
Nie, nie było jej. Na pewno jej nie było.
To widzisz, to dodatkowo jest jeszcze sztos, bo ona nigdzie nie była drukowana.
Mhm. No tak.
Więc pod tym względem jest zarąbiaście, nie? Że ona kiedyś odda, jak ją w końcu do...
Mhm. Teraz ona jest moim zdaniem za tania jak na swój wygląd.
No i ale powiem ci, Durek jeszcze dodatkowo. To nie jest jakiś słaby Pokémon, nie?
I ten Raihan jeszcze, ja pierdykam, kocham ten art, po prostu go kocham.
No Arcik jest cudowny i te holo jest cudowne, nie?
Cudo. To nawet moim zdaniem ten Great Tusk nie ma do niego podjazdu.
No, powiem ci, że jeżeli chodzi o jakość holo, to nie.
Żadnego.
To wydaje mi się, że nie. Jeżeli chodzi o art, to nie wiem.
To...
To porównywalne może arty, ale ja jestem sercem za Durlodonem, nie?
No nie wiem. Ta, no i przy okazji, kurde, sercem, bo to jest karta sentymentalna, której ty się pozbyłeś.
To też jest fajny arcik. No ja się pozbyłem, bo 6 czy 7 dych żeśmy sprzedali, ale pamiętasz ile żeśmy wtedy otwierali?
Ją wtedy sprzedaliśmy chyba za 6 dni. Mnie tak to bolało.
Ja mówię, to wypadnie.
Z 12 boksów otworzyliśmy.
Ale nie wzięliśmy wtedy poprawki na to, że to jest CSR. I CSR-y są mega dropami z boksa, nie?
Tak. Mało tego, nie wzięliśmy poprawki na to, że w S8B jest prawie 300 kart.
Nie no, wzięliśmy, tylko wiesz, no nie, jeszcze
No wtedy nie kumaliśmy jeszcze, no.
nie byliśmy obeznani z tym dropem, nie?
Mhm. Jeszcze jedno holo powinno być.
I tam się okazało, że jest kurde tragedia, jeżeli chodzi o dropy, nie?
Mhm.
No żeśmy przecież tyle otwierali, ani nigdy żeśmy Godboxa nie trafili.
Ale... No. Tam wszystkie najlepsze karty to były Urshifu i Zamazenta trochę lubię.
No i w ogóle, patrz, tyle żeśmy otwierali, trochę żeśmy jeszcze dokupili.
A ta Zamazenta mi się też podoba.
A nadal nie mamy samej topki, nie? Tych takich mocnych kart, mocnych.
No oczywiście, że nie. No.
I tam na początku, bo teraz chyba Acerola jest w topie, a kiedyś była Friends of Galar, no.
Friends of Galar. Jeszcze oni, wiesz ile kosztowali wtedy?
Oj, oj.
$80.
Tak.
Nie, wtedy byli drodzy w cholerę.
A oni teraz nie są drodzy w cholerę? A ta acerola prawie chyba 300 kosztuje.
No nie, właśnie teraz Acerola tam rządzi, nie?
Ja się pytam dlaczego. Ale co tam? A ta acerola była no-name'em, ona 15 dolców kosztowała, czy 20.
No bo waifuska, dlatego nie.
Ale poważnie widzowie, acerola kiedyś była no-name'em strasznym. Nic, nic nie była warta. Z tego setu.
Siła bazowego powiem wam tutaj.
Nic. Tak.
Według mnie, ja rozumiem, że bazowe są często słabe, nie? Ja to już o tym mówiłem kiedyś.
Mhm. To jest ten sam trener, tak?
Cofnijcie, tak, to jest ten Żak. On jest jeszcze w Sarze, jak jest okno otwarte, firanki i on śpi na książkach.
Mhm. Nie kojarzę tego arta, wiesz?
Taki Sar jest, bardzo ładny.
No dobra, kontynuuj, bo ci przerwałem.
No coś mówiłem.
Mówiłeś o sile bazowego setu.
No, że generalnie te bazówki są faktycznie słabe, natomiast wyjątkiem wydaje mi się jest ten Scarlet Violet.
I to, i to.
Naprawdę, bo fioletowy ma chase kartę w postaci Miriam.
Obydwa sety.
Ona jest w tej chwili chyba 200 ponad, czy około 200 dolarów, także jest dosyć droga, bo ten art jest unikatowy.
Trenerkę piękną. Ona, no. Tak.
Natomiast w tym właśnie, w Scarlecie jest mega dużo kart, które kosztują dosyć sporo, nie?
Mhm.
I AR-y są uzupełnieniem tego Sara z Gardevoir, także
Nie wiem. Za ładny jest ten set, moim zdaniem. Cudowny.
generalnie powiem wam, że naprawdę ten set warto, nie?
Ej, sorry, że ci przerwę.
Warto.
Weź sobie wyobraź, jaki to by był fart, nie? Otwierasz boksa, a tam dwa z trzech altartów to jest Ralts i ta Garde coś i potem jeszcze Gardevoir jako ten.
Gardevoir. No jako uzupełnienie, no.
Ale wyobraź sobie, że trzy te karty lecą w jeden box.
Tak, bo to jest jeden tak naprawdę jedna historia.
Kiria ona jest?
Kirilla czy tam Kiria? I no,
Kiria, Miriam... Nie, czekaj, co tak Ralts, Kiria i Gardevoir.
nieważne. Ralts to jest ta najmniejsza. No i Gardevoir.
Mhm.
Ten Dondozo mi się bardzo podoba, ten art.
Super jest.
Bardzo ładny jest, naprawdę, nie?
Taki mrocznawy, ale tylko mrocznawy.
Tego bardzo rzadko się dropi, Ninja.
Mhm.
Bardzo fajna karta. No i Krabik. Krabika lubię, powiem ci. Bardzo mi się podoba, zobacz, oni tu łażą po skałkach, kurde, cwaniaczki.
Mhm.
<laughs> Naćpane jak zwykle, małe źrenice.
Jego czerwone odchylenia oczy.
No i pokaż teraz, kurczę, ten Żack.
Jacques Jean-Claude Van Damme.
Jean-Claude ja wam dam. No kurde, ten arcik mi się podoba.
No. Jean-Claude Van Johnson i ten.
No, podoba mi się. Kolorystycznie i w ogóle koncepcyjnie mi się podoba.
Mi szczerze nie, ale jakby ja nie mam żadnych trenerów, ja może powinienem się przekonać.
No i trafiliśmy jeszcze dodatkowo na początku Sara, który jest sztosem.
Zarówno ten.
Ta karta jest sztosem.
Ja się przekonałem do słoniów od koperarzy, ale ogólnie i koperaża, i Great to zajebiste karty.
Patrzcie. Great Tusk jest super, naprawdę. I Copperajah też bardzo nam się podobają te mamuto słonie, nie?
Aha. Ty się nie karty, tylko te. Ty, no, mamuto słonie, dobrze powiedziałem. Mamuto słonio, smoki.
Zobaczcie, jaki to jest zajebisty art, nie? Tutaj macie tę trąbę powietrzną, a tu siła spokoju, kurczę, gościu sobie wyhamował, bo to tak wygląda, zobacz, to jest takie półkole, jak on by wyhamował dopiero co, nie?
Ta, no.
Ale w ogóle ten art kolorystycznie jest cudowny, nie?
Mhm. Dobrze widzę.
Kończymy na dzisiaj i mam nadzieję, że widzimy się jutro.
Mega sztos.
Ja muszę w międzyczasie ogarnąć śmietniczek lekki.
Widzimy się jutro na Junior będzie odpalał drugiego boksa, bo to tak nie można zakończyć tam, że to tak już koniec, nie?
Ash.
No nie.
Chyba będziemy zbierali ten set.
Zbieramy bazówkę?
A czemu nie? Tym razem zbieramy, bo widzowie się dorobiłem na oszustwach podatkowych.
To znaczy tu nie ma strasznie tutaj nie ma strasznie drogich kart, powiem ci, ale zajebiste są te karty, no.
Ale są zajebiste. No. A w S8D były wtedy drogie karty? No nie. A było zajebiste?
Znaczy no topka była droga, tylko że wiesz, te sezonowe sety to się ciężko zbiera, bo to jest mega dużo kart, nie?
Były. No tak. Dobra widzowie.
Dobra, żegnamy się.
Żegnamy się, to leci sobie, będę to potem zbierał. Ui! I co?
Zapraszamy na jutrzejszy odcinek pewnie.
I co? I zakończymy to tak jak zacząłem. Elo, elo widzowie.
Do juterka.